Masaż kamieniem Gua Sha oczywiście może doprowadzać do powstawania skutków ubocznych. Jednak najczęściej one wynikiem są źle przeprowadzonego masażu albo niestosowaniem się do przeciwwskazań. Jakie zatem są najczęściej spotykane skutki uboczne? Po pierwsze, podrażnienia wynikające ze zbyt intensywnych ruchów masażu, które mogą doprowadzać do powstawania również zaczerwienień, obtarć, a nawet stanów zapalnych. Po drugie, siniaki, krwiaki, a nawet obrzęki. One również są wynikiem zbyt intensywnego masażu i zbyt dużego nacisku kamienia na skórę, szczególnie u osób, które mają skórę bardzo wrażliwą albo mają problemy z krzepliwością krwi. Po trzecie, reakcja alergiczna i tutaj takim głównym powodem jest olej, który został nieprawidłowo dobrany dla danej osoby. I czwarte są to infekcje, które pojawiają się u osób, które miały już albo przerwaną ciągłość naskórka przed przystąpieniem do masażu, albo jakieś drobne stany zapalne już były na skórze, albo inna sytuacja, która mogła doprowadzić do tego, jest na przykład nieprawidłowe przygotowanie zarówno skóry, jak i kamienia do masażu.